To jak coś, to mu tam powiedz, żeby mnie zabrał na Lwowską.
Co ty? Co ty się... Ty się już zaczynasz martwić.
Bo ja się go boję.
Kogo się boisz?
Jerzego.
Idź, idź, idź.
Ale tylko na Lwowską.
Ludzie to jakiś mocno zestresowany.
No bo wiesz, co zrobiłem yy, wtedy zdjęcie tego i wiesz.
No wiem, wiem.
I się boję teraz kanarów, a nie be, bez biletu jeżdżę.
Co to?
Co, wypuszczasz tak?
Myślę, że każdemu kurde spieszy.
Dobry wóz dostałeś.
Co?
To jest mój ulubiony Jelcz.
Także tylko nie stresuj się, bo wiesz, jak będziesz się stresował, to nic z siebie nie będzie.
No. Już mam nerwówkę.
Myślałem, że będę co wcześniej w domu, a tu kich, kich nie będę.
Mam nerwówkę.
A od nas kierowca jedzie.
Gdzie?
A nie, myślałem. W tym cinkusie myślałem, że to od nas kierowca.
Że który?
Ty przed nami.
Ale że który kierowca?
A z automata, nie wiem jaki mówię, dwa pięć trzy. Czekaj, jak on się nazywa? Nie wiem.
Obal?
Co?
Tomek Obal?
Nie, nie, nie obal.
Zmiennik Obala.
No, zmień.
Podgazuj go, podgazuj go.
Jedziemy, jedziemy.
Wiokoniku, wiokoniku.
No i tam będę tyle czasu musiał poczekać na niego. Na całego Bodzia.
O, Grzesiek.
O, to do niego przychodzę. <laughs> Ślepy. Spatrzony. <laughs> Widziałeś go? <laughs> Co?
Widziałem. To on, on puszcza auta gdzie bądź. To nie mów mu tak.
Co?
To, to auto on puścił przecież tam na ten, na jasny.
On puścił?
No.
I co?
No, no nic.
Zabrali mu za to premię?
E.
Nie?
No chyba go tam jakoś ukarali, no nie wiem.
Teraz też puścił auto.
To.
No on.
No on puścił auto.
Teraz też.
Ja?
On puścił teraz też, jak się patrzony był na coś.
No nie, to on teraz... On działa, idzie.
Piątka przed nami frunie.
Piątka?
Ta, sześćset osiem. Ram pam pam, ram pam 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 pam, ram pam pam, ram pam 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 pam, ram pam pam.
Ale jutro się będę kręcił na jedenastce.
Co?
Jutro się będę kręcił na jedenastce.
O, współczuję. Współczuję ci.
No i czekaj, jutro... Aha, jutro jest co? Czwartek, tak?
Ta.
No i piątek?
Dziewiątkę.
Piątek mam dziewiątkę, drugą zmianę.
Sobotę. Sobota dziewiątka, druga zmiana. I w niedzielę dwójka, druga zmiana.
Tak. I poniedziałek wiesz co?
Co? Wolne w poniedziałek.
Wolne.
A we wtorek?
A we wtorek nie wiem, czy tam we wtorek mam.
Coś ci da we wtorek. Poczekaj, ładnie dziewczyna.
A już dziopy ci się przyglądają.
Widziałeś podryw? Piona. Spodobały mi się.
Chyba tak.
Chyba tak.
Próbowałam je unieść.
Zrobiłeś jej zdjęcia?
Nie.
I się było na Facebooka puścić.
<laughs> Jakbym później miał sprawę na policji za udostępnienia dziewczyny, która na to nie wyraziła zgody.
Z niektórymi tłumaczeniami tytułów przebojów mam problem, nie można wprost. Tak dosłownie tłumaczy się czwartego lipca, czyli Dzień Niepodległości w Stanach. Po polsku powiedzielibyśmy jednak jedenastego listopada. Amy McDonald w R M F F M.
Ale malutko ludzi.
Póki co ważna data, dwudziestego lutego, dzień, w którym ktoś z was wygra cudeńko elektroniczne.
No to ludzi nie ma wcale.
Uwaga!
To jest zabytek, mówisz.
Zaczynamy rundę dodatkową szczęśliwej trzynastki, a w niej do wzięcia
Mówisz, że to jest zabytek.
To jest zabytek.
iPad mini, iPad, czas, czas.
Podoba ci się?
Który?
No ten zabytek.
Najmodniejszy tablet z wszystkimi funkcjami dużego iPada, tyle że zgrabniej wpasowuje się w kobiecą torebkę, łatwiej go zabrać do plecaka, nawet na góry.
A daj się spokój. Dobra, wyłączę to wszystko, bo już ciepło się. Do szyby już jest ciepło.
Super cienki, super lekki.
dwieście dziesiątka jedzie.
To waży tyle co portfel. Proszę przyznać,
O, jedzie dwieście dziesięć.
Popatrz. Kolejna już chyba piąta albo szósta.
dwie szanse na iPad mini i na napełnienie swojego portfela.
Widzisz? Chyba piąta albo szósta. O, ten, Mariusz!
Kurwa, znowu patrzą się wszyscy na głowę jego łysą.
Co, co, co tak był patrzony?
A nie wiem, co on tak szukał.
Czegoś szukał i jego łysą czuprynę było widać. <laughs> Ten też ma łysą czuprynę, ale nie chwali się. Nikogo nie ma. Co się z nim mijamy, to łysą głowę nam pokazuje. <laughs> Nie przejdziemy na tych światłach. Co?
Mówić ci, żeby ciebie przegonić.
Nie, nie. On ma twój numer?
To?
On ma twój numer? Co, żeby mnie przegonić?
dwieście dwadzieścia dwa, słucham.
Dwieście dwadzieścia dwa.
dwieście dwadzieścia dwa, słucham.
Gdzie ty jesteś?
No ja w tej chwili będę skręcał na mechaniczne.
Zajedziesz do mechanicznych, to się odezwij do mnie.
Dobra, dziękuję.
Co on chce? Co on chce?
No na zmianę.
Przestraszyłem się.
Na, nagrywam film. W zabytku.
Kurde, co jakie ty czasy uprawiasz to.
No jazzy. Uprawię. Co to?
Ty nie, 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 nie ruszy mi tu nic.
I tam, po co masz się do niego odezwać?
No bo ciekawe, gdzie on mnie zmieni. Ten Jerzyk. Wiesz, o co chodzi?
Chyba że się nie zmieni. On jest ciekawy, gdzie cię zmieni?
Co?
On jest ciekawy, gdzie cię zmieni? Co?
No ja jestem ciekaw, czy przyjedzie tutaj na mechaniczne mnie zmieni, czy mnie na mieście będzie zmienił.
A, ale po co on ci kazał się odezwać?
Nie wiem. Zobaczymy.
U, ładny. Ten, ten pokazał, żeby mnie wygonić, a on... Ty, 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 dwieście dwadzieścia dwa. Dwa razy się zgłasza, zgłaszałeś do niego. Dwa razy się do niego zgła zgłaszałeś, by cię tam nie usłyszał. Co? Nie, nie usłyszał cię za pierwszym razem.
Co?
Jedź tym, kurde, bo cię uszkodzimy.
Sypie.
Sypiesz równo. Ty, dam kamerę na chwilę.
Co?
Dam kamerę, żeby... żeby... Nikogo nie ma. Kurtka mi, mi wypadła. Co ty tak ostro jedziesz? Ostro nim sypiesz. Wiesz?
Nie ma się co rozczulać.
Nikogo nie ma, to wo, to trzeba sypać.
Jutro już nie będę jeździł.
Chyba że ci go da.
A nie, na jedenastkę tam mi nie do takiego auta.
Jest? Jerzy?
Coś ty.
Nie ma?
A gdzie? Widzisz go tu gdzie?
<laughs> Poznałbym go chyba. Widzisz go tutaj gdzieś?
A on, on jest taki.
Nie, nie widzę go tutaj.
On jest tak, że go nie ma.
Zatrąb na nie, zatrąb. Zatrąb.
Nie będę stresował dziewczyny.
<laughs> Byś się poderwał. Co ty na dobre stanowisko przyjechałeś? Tam chyba idzie dwieście dziesięć, stam, stamtąd.
dwieście dziesięć chyba stąd odchodzi.
Stamtąd. Wzywasz go? Dyspozytora.
Czekaj, czekaj, czekaj. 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 A zo, ty schodzi, zobacz, czy może i z tamtego.